Siema, jestem Kubv, jest dzisiaj ze mną Lamparto,
Siemaneczko.
Mateo,
Ma.
Kejnet
Witam.
i Bartek.
Alo, band.
I dzisiaj budujemy, zaprosiłem ich do zbudowania wieżowca. To chodźcie na swoje stanowiska wszyscy. O. To tak.
Czekaj, jeszcze muszę rozpocząć odcinek.
Dobra, to nie bez przywitania u ciebie. Dobra, dawajcie. 3, 4, go.
A dlaczego się ja Bartek dzisiaj budujemy wieżę i tyle.
Dawajcie.
Czekaj, ja już buduję.
Okej, budujcie, budujcie. Mateo, żyjesz?
Blok.
Halo, halo.
O, tak, tak, tak.
Dobrze, dobrze.
Czekaj, aha. No, no.
To tak, idziemy do Kejneta. Co Kejnet będziesz budował?
Wieża Eiffla.
No to fajnie. O, i na zbudowanie swojego budynku macie pół godziny.
No. O!
Dobrze.
Takie przypomnienie.
Ej, to dużo czasu jest.
Nie, panie.
Mam nadzieję, że dasz tam jakiegoś timelapsa, bo to będzie to bardzo długo trwało.
Dobra, no to ja
Będzie cięcia, cięcia będą, jak coś będzie nudno się robić. To tak. To idziemy do Bartka. Co Bartek będziesz budował?
Maze Banka z G.
Okej. A Lamparto?
Czy tylko mi go śpiewa?
Nie, u każdego ścięło.
Też.
Trochę trudne.
Ja buduję taki klasyczny, można powiedzieć, że wieżowiec.
Lamparto, co będziesz budował?
Taki mam już plan, ale taki bardzo klasyczny, taki miejski typowo.
No dobra. A Mateo, a co ty będziesz budował?
Miejski wieżowiec.
<laughs>
Mateo.
Wieżę żuliści oczywiście.
No dobra.
<laughs> Nie no, serio.
Mam nadzieję, że jakoś
Wieżę maga.
jakieś ładne rzeczy będą budowane, mam nadzieję.
Strasznie ładna.
Na pewno nie będzie żadnych pornograficznych rzeczy.
<laughs> To będzie wypikane.
Ej, to mi niszczy.
<laughs> Bo brzydkie słowa mówisz.
O.
Dobra, muszę... Nieważne, dobra. Chyba tego nie nagram. <laughs>
No. Kurde, ja się miałem przygotować na witanie. Ja.
Dobra. Tutaj sam cobblestone.
Niszczy mi marzenia, widzisz to chyba? Marzenia mi zniszczył. Chciałem się przywitać ładnie, on nie przestał nagrywać.
Ej, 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 to jeszcze raz. I będziesz...
Ale co?
Nie kontrolujesz się.
Zdyskwalifikowany.
Nie no, dobra, ja się mutuję, będę patrzył, jak budujecie i za jakieś 10 minut do was wejdę.
Tak!
No i tak. Tak ładnie sobie budują. A i muzyczki zapomniałem dodać, to dobra. Doda się za ten, jak będę montował film. O. Tutaj taki wieżowiec. Jestem bardzo ciekawy, co z tego wyjdzie. Z tego oto budynku. Bo tak to wygląda, tak Tak nie do końca. Tutaj wieża Eiffla taka trochę upośledzona. Bartek left the game, join the game. Okej. Maze Bank tutaj się buduje. No dobra. A zrobiłbym jeszcze coś takiego, że im powiększę pole, żeby ładniej dookoła też mieli. To na środku to niech będzie o coś takiego. O. A i tutaj jak jest biały, to czerwony z białym. Okej. I tak. No i tutaj zrobię resztę i za chwilę się widzimy. Tak, i teraz powiększyłem wam ten. Macie do tej zielonej, do zielonej kropki macie miejsce.
Aha.
To jest.
Takie miejsce wam powiększyłem, że jak jakieś ładne rzeczy.
Dobrze, ej. Dobrze, że nie słyszeliście, coś, co tu się działo przed chwilą.
No i dobrze, bo ja dalej idę wyciszać, bo będą tu brzydkie słowa.
No, zapewne tak.
No, więc ja idę rozmawiać z widzami i zobaczymy, jak wam będzie szło. Okej. To tak, tutaj dalej się buduje. Takie ładne rzeczy. Maze Bank jaki. Wow. Okej, okej. To taki bardziej zamek jest, moim zdaniem. Ale okej. Okej, widzowie, minęło pierwsze 10 minut, idziemy zobaczyć, co i tam do nich, jak tam im idzie. Jak tam wam idzie? Pierwsze 10 minut minęło.
A dobrze.
Dobrze.
Serio?
Dobrze.
Już!
No, no.
Tak szybko. Jezus Maria.
O pierdziule.
Taki mała ta wieża Eiffla.
Dobra, ważne, że jest.
No dobrze, dobrze. I zobaczymy, jak widzowie ocenią.
A to widzowie oceniają.
No też. My w piątkę i widzowie do tego.
Uuu.
Widzowie mają ostateczny głos.
Uuu.
I w następnym odcinku tego typu dostanie MVP, bo widzowie zadecydują, kto dostanie.
Mam się bać? Zobaczymy.
No zobaczymy. <clears throat>
Licz na siebie, X oczywiście.
Moim zdaniem to taki inaczej to powinno wyglądać, ale no inaczej ja bym to zrobił.
No mordo, wiesz, ja budować nie potrafię.
Ja też nie. Ale jak coś możesz za tą zieloną linię wyjeżdżać.
Spoko. Zapamiętam XD.
No.
To tak, tutaj żulowiec.
Są tu dodatkowe punkty za niszczenie budowli innych.
Nie ma punktów.
To bardzo
Okej. Tutaj żulowiec tak nawet wygląda. Ale <laughs> bardzo mi się podoba Maze Bank.
Żulowiec, Jezus.
Ładny jest.
A, dziękuję, dziękuję.
Bardzo ładny. Okej. Tutaj wieżowiec Lampardo też ładny.
Piękny.
A będzie jakiś dodatkowy czas najwyżej.
dziękuję.
Nie, 30 minut i daję każdemu survival i nie możecie budować.
Uuu, jest to tym?
Więc jak ktoś nie dokończy, będzie lipa. A w Maze Banku nic nie będę mówił, bo jest piękny. Nie, nie ten. Nie mam nic do dodania.
M-Bank. Ej, no, rzeczywiście.
A, dziękuję.
A spoczko, mordeczko, mordeczko, spoczko.
Możesz w niektórych oknach...
Bartek mi pisał na pewno, że przegra, a jednak ma największe szanse na wygranie.
<laughs> Nie wiem.
Jedną z większych. Ale żulowiec też przeszkadza.
Okej. No żulowiec też ładny.
Ej, ej.
No, ładny, ładny. A czy ja też tak na prosto idę, nie? Żeby nie było że jakieś mega, hiper, super szczególnie.
No wiem. Tutaj wejście jest. A tu będzie winda robiona.
Ale
O, nieźle.
bardziej pośrodku. No w końcu pół godziny mam na to. XD. Ile jeszcze nam zostało?
Coś nie działa. A nie działa, dobra. O.
Mordo, ale wiesz co, ja planuję kuźdę to wejście dać gdzieś nie z boku, tylko bardziej z...
No możesz, możesz, tylko ci pomysł dałem.
Wiem, wiem, bardzo za niego dziękuję, mordeczko.
No i git. O, tutaj coś jest robione w żulowcu.
No. W żulowcu, Jezu, ja dalej nie mogę z tego.
<laughs> Ja też nie.
Ja nie mogę tego kurde wytrzymać.
<laughs>
Takie słynny żulowiec.
No. <clears throat> Maze Bank
<laughs> O, nie mogę, ja tylko wytrzymać.
Maze Bank z jednej strony jest ładny, a z tych reszta stron taki płaski jest bardzo.
Wiem.
Musisz coś pododawać.
M-Bank.
Ostatnie sekundy. 10, 4, 3, 2, 1, 0. Koniec czasu.
Ała, spadłem i prawie zginąłem.
Koniec czasu.
Dobra, jest koniec czasu.
I oglądamy teraz sobie wszystkich dom.
Tak. Tak, od kogo zaczynamy?
Heniek obrońca.
Od żulowni. Od żulowni.
Daj.
Od żulowni, dobrze.
Od żulowca.
To tak.
Według mnie żulownia 10 na 10 bardzo ładnie ci wyszła.
Dobra. Ja jestem oprowadzającym.
To jest praca Mateo. Wchodzimy. Heniek
Aha.
Cześć.
budowniczy, tak? Odsuńcie się.
Heniek obrońca, przepraszam.
Aha, obrońca, dobra. Bo ktoś mi zasłonił. O, kwiatka daje, ale miły.
No właśnie, to jest golem.
No. O.
Okej, wchodzimy do góry.
Dobra.
Miłem.
O, tutaj enchanting. Piwo
Ładnie,
Oj, Heniek obrońca może
100%. Uuu.
paliwo, bardzo ładnie, 100%. Paliwo bez alkoholu.
Piwo bezalkoholowe.
Piwo, ja nie użyłam paliwo.
Heniek obrońca tutaj,
<laughs> Jest paliwo,
Paliwo.
Heniek obrońca tutaj rzuca.
paliwo, sorry, to było paliwo napisane. Czekajcie, czekajcie, ja to odwzoruję, poczekajcie.
<laughs>
Paliwo, tak to było napisane.
Paliwo.
O, tak miało być.
Paśliwo.
Nie zepsujcie, ludzie.
A i nie ma piwa 100% by the way.
Okej, tak to wygląda. I wyżej nie ma, dobra. Moim zdaniem...
No miałem zrobić, ale nie mogę wyjść. No.
Ej,
Moim zdaniem nie.
Wejdźcie sobie na pole, to tak ładnie wygląda.
wszyscy przygotowujcie na czacie ileś na 10. I na 3-4 klikacie.
A ty znałeś, czy co?
Ja nie mogę, nie?
No <laughs> Elo.
Ja nie mogę. Ja to zbudowałem.
Dobra, przygotowane.
No 3, 4.
A czekajcie, ja nie przygotowałem.
No to pisz szybko.
6 na 10.
Dobra, już napisałem.
Okej, no to w sumie wynik daje... Czekaj.
2 razy 8 jest 8, więc
15 i 16 to 31.
Tak?
Teraz Maze Bank, teraz Maze Bank.
Nie, teraz to jest to.
31.
Sorry, wieża.
Okej, to teraz Ketrap, wieżowiec fajny.
Trawa to jest.
Fontanna też fajna. W środku pusto, zobaczcie, puściutko. Powinno przynajmniej tu być coś takiego. O, tutaj poprawię.
O,
Więcej przestrzeni powinno być.
nie. Psułem. Mówię to o wodę.
Mogłeś to jakoś zagospodarować, ale nie, czasu chyba nie starczyło.
O, byle jak.
No, nie,
Sklep może.
Dobra, idziemy dalej. Teraz do Maze Bank.
Ej, to jest...
A i tutaj...
Dobra, Maze Bank.
I teraz to się nie nagrało i ile ma punktów? Zliczył ktoś?
26 ja zliczyłem.
No to napisz na czacie.
A ja też no.
26 PKT Kinek.
Okej.
Ja napiszę Kinek, bo tak mi się to wymawia.
Okej.
Teraz Maze Bank.
I Maze Bank, dobra.
Idziemy do tego. To jest Maze Bank, jak mówią. To jest, ej,
No tutaj
Ja już oczekuję
kogo to jest budowla?
fajny.
odpowiedź.
Fajnie wygląda. W środku... Jak jest w środku?
Nie ma, nie ma.
Puściutko. Ale ważne, że z zewnątrz
Ale to bieda.
Dobra, a
fajnie.
Chyba.
Bartek oficjalnie wygra po tej odpowiedzi.
No, dobra.
Została, ja mogę dać to coś
Dobra. Możemy już na 3-4 odpowiedź?
Tak, już.
O.
3, 4.
Tak.
<laughs> Okej.
7, 14.
Dobra, czyli Bartek wygrał, ma 9, 9, 9, nie żartuję. Moja odpowiedź to jest po prostu 10 na 10.
Nie, no dobra.
Ja już liczę punkty.
Okej.
7, 7 to będzie 14, dodać 6.
Licz.
Kto nie ocenił? Bartek, a swojego, dobra. Ej, czekajcie, dobra, już liczę.
Okej.
14, 20, 30, 30 punktów.
Okej, to teraz idziemy do
Kurczę, to jest najbrzydsze, to jest najbrzydsze.
Nie wiem.
Ja prowadzę, poczekajcie, ja prowadzę, Bartek.
Lamparto.
Dobra. Tutaj mamy piękną fontannę. W środku prawie nic nie ma oprócz turbowindy.
No, fajna, fajna.
W środku tutaj piszę, tu nic nie ma, P.
No.
No i tutaj jest zejście w dół z turbowindy.
No.
Pyk.
No, jest zejście.
No i wychodzimy. Fajne?
I to koniec.
No i dobra, oceniajcie budowlę.
Ja daję tak.
No dobra, ja też daję.
7.
Dobra, nie mówcie. O ja cię będę... Ej, jedna osoba nie oceniła.
Ja.
O.
Bartek, a nie Kubv, dobra. Ja mam najmniej punktów, 10, 17, dodać
Kubu.
Bo takie proste.
6, to będzie 23, czyli przegrałem. Dobra, idę na czwarte miejsce.
Ale nie, jeszcze widzowie.
Ale wiecie co?
Idę na
To tak, widzowie, tak.
Tak,
Już wam pokazuję, ile kto ma punktów i będzie tu ankieta w prawym górnym rogu. I tam zagłosujcie, kto ma wygrać. Więc dziękuję.
i to dostanie MVP.
Tak, i dostanie VIP-a na naszym Discordzie. Znaczy na moim. Dobra, to jest nasz wspólny Discord z widzami, to jest cała nasza ekipa. I zapraszam na Discorda, link w opisie też. No i zostawcie subika, lajka. No i siema.
Pożegnajcie się.
Czułeś?
Do
Pożegnajcie się.
Nara, nara,
widzenia,
No siema, no.
nara, nara.
Halo, Benz!
żegnajcie.
Siema.